Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę z kurczaka. Potrzebować będziemy dwa filety z kurczaka. Opruszyłam solą, oregano i udusiłam dwadzieścia pięć minut. To mam filet z kurczaka. Tutaj mam dwadzieścia deko podsmażonych pieczarek, trzy łyżki startych buraczków ugotowanych startych, sześć łyżek majonezu, dziesięć deko sera żółtego, dwa ząbki czosnku, garść orzechów włoskich oraz pięć jajek. I teraz <clears throat> formę mam wyłożoną i będziemy układać sałatkę warstwowo. Orzechy należy pokroić. Ser żółty również kroimy, a czosnek zetrzemy na tarle. Nie musimy tak dokładnie kroić. Przełożymy do miseczki. Ser pokroimy, dodamy majonezu i wymieszamy. Jest to taka efektowna sałatka z kurczaka. I czosnek należy zetrzeć. Dodamy, tak jak już wspominałam, łyżkę majonezu i wymieszamy. I to będzie spód naszej sałatki. I będziemy, tak jak już wspominałam, układać warstwowo. Wykładamy. Aha, jeszcze zapomniałam, że tu mamy dać buraczki.
Buraczki miałam doprawione, więc tu tylko teraz należy, doprawiłam solą, pieprzem i miałam doprawione. I teraz wykładamy dookoła naszą sałatkę. I tak będziemy robić z pozostałymi składnikami. Kurczaka również mam dobrze doprawionego. Dociskamy, ponieważ formę zdejmiemy i musi nam się to. I teraz delikatnie posmarujemy majonezem i wyłożymy podsmażonego kurczaka. Tak to wygląda. I układamy kurczaka, również dociskając dookoła. Dociskamy. I tak jak poprzednio smarujemy delikatnie majonezem. Wykładamy pieczarki. Pieczarki mam również doprawione. Tak. A na wierzch damy starte jajka. Jeszcze z jajek sobie zrobimy dekorację. Odetniemy końcóweczki, a pozostałość zeczemy na tarle. Ja sobie tak odetnę końcóweczki i później będziemy mieli dekorację, a pozostałą część zeczemy na tarle. I sałatka z kurczaka będzie gotowa. Damy do lodówki. Tak, i ścieramy na tarle o dużych oczkach.
Dodajemy pozostałą część majonezu i sałatkę mamy praktycznie gotową. Wykładamy. Pamiętamy zawsze o takim dociskaniu, abyśmy później nie mieli problemu z usunięciem obręczy. Tak. I teraz sałatka powinna iść do lodówki, ale ja spróbuję obręcz zdjąć i możemy właśnie udekorować. O, nawet mi się udało. I dekorujemy jajkami i zieloną pietruszką. I sałatkę z kurczaka mamy gotową. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Sałatka z kurczaka.